Niebiański Ojciec, przychodzę dziś do Ciebie, aby otrzymać cud. Jesteś Bogiem wszelkich możliwości i nie ma rzeczy, której nie możesz zrobić. Przedstawiam Ci wszystkie góry mojego życia i ufam, że je usuniesz. Będziesz stoczyć wszystkie moje bitwy i sprawisz, że zwyciężę. Panie, wierzę, że nie pozwolisz mi stawić czoła temu, czego nie będę w stanie pokonać. Daj mi siłę iść w każdej sytuacji i dodaje mi odwagi do podejmowania wyzwań. Twoje słowa z jednego Jana godzina piąta czternaście mówią mi: mamy odwagę przed Bogiem, bo jesteśmy pewni, że nas wysłuchuje, gdy Go prosimy o wszystko, co jest zgodne z Jego wolą. Kieruję moją modlitwę do Ciebie, Panie. Bądź teraz ze mną i prowadź mnie na wszystkich moich drogach. Wybaw mnie od zła i prowadź mnie drogą sprawiedliwości. Proszę o mądrość i zrozumienie w pokonaniu wszelkich trudności. Przymnóż mi wiary i zaufania do Ciebie, Panie, abym mógł przetrwać burzę. Dziękuję Ci za dobre plany, jakie masz na moje życie. Prowadź mnie zawsze we właściwym kierunku, żebym się nie zgubił. Uratuj moje życie z rąk bezbożnych i postaw mnie na solidnej skale. Panie, przyjdź do mnie, ilekroć Cię wołam. Wypełnij moje życie niezwykłymi cudami. Twoje słowa w Hioba pięć, osiem myślnik dziewięć mówią: Gdybym był Bogiem, zwróciłbym się do Boga i przedstawił Mu moją sprawę. Nie możemy zrozumieć wielkich rzeczy, których dokonuje i Jego cudom nie ma końca. Wypełnij moje życie swoją nieskończoną wielkością. Nie spotka mnie żadna krzywda, ponieważ jesteś ze mną. Uczyń mnie dowodem swojej wielkości. Przejmij całkowitą kontrolę nad moim życiem i zmienić wszystko dla mojego dobra. Dziękuję Ci, Panie, za wielkie i potężne cuda, których doświadczę w swoim życiu. W potężnym imieniu Jezusa modlę się. Amen.